Cześć! W dzisiejszym filmie pokażę, jak zrobić domową cytrynówkę z dodatkiem miodu. Będę podawał proporcje na dziesięć litrów, ale jeśli chcecie zrobić mniej, to wystarczy odpowiednio podzielić i z tych samych proporcji można zrobić mniejszą ilość. Robiąc dziesięć litrów cytrynówki, potrzebujemy około pięć do sześciu kilogramów cytryn i będziemy z nich wyciskać sok. Powinno go być około trzech litrów. Takie cytryny dobrze, żeby były w miarę dojrzałe i z nich będziemy wyciskać sok. Ale zanim to, to jeszcze wybiorę kilka ładniejszych, z których pozyskamy skórkę. Wezmę około pięciu, umyję je dokładnie i wyparzę, żeby pozbyć się zanieczyszczeń ze skórki. Skórka nam doda trochę koloru, ale przede wszystkim doda nam intensywny cytrynowy aromat. Cytryny dokładnie myjemy i przelewamy wrzątkiem. Teraz musimy obrać skórkę, ale trzeba to robić w miarę cienko, aby zbierać samą wierzchnią warstwę, możliwie z jak najmniejszą ilością białego albedo, które jest pod spodem, ponieważ jeśli będziemy zbierać z tym białym, to nasza cytrynówka może wyjść gorzka. Dzięki dodaniu skórki podbijamy smaki cytrusowe. Dobrze jest mieć taką obieraczkę, która będzie obierała w miarę cienko. I teraz wyciskamy z cytryn sok. Ja wyciskam ręcznie, ale można też na elektrycznych wyciskarkach do cytrusów. Mam przygotowany balon dziesięciolitrowy i w nim zrobimy cytrynówkę. Mam tutaj wyciśnięty sok, trzy litry. Sok przefiltrowałem przez sitko i teraz przeleję go do balonu. Wlewając jeszcze raz oddzielam cząstki stałe. I teraz tak, potrzebujemy miód. Przyjmujemy, że na dziesięć litrów potrzeba taki litrowy słoik miodu, czyli około tysiąc trzysta gramów. Ewentualnie można trochę bardziej dosłodzić, jeśli ktoś chce słodszą tą cytrynówkę. I skórkę cytrynową wrzucamy do balonu. Moja obieraczka zostawia trochę tego białego, no ale trudno, nie ma tego dużo. Z tych proporcji wyjdzie taka słodko-kwaśna, nie jakoś bardzo słodka. Zawsze można tego miodu dać więcej. I będziemy potrzebować trzy litry czystego spirytusu na dziesięć litrów, tak żeby nalewka docelowo miała około trzydzieści procent.
W ponad litrze wody rozpuszczam miód. Ja mam wielokwiatowy, ale może być też jakiś inny miód. Po rozpuszczeniu miodu dopełniam garnek wodą do czterech litrów i dodajemy to do balonu. Kolejnym krokiem będzie dodanie spirytusu. Jakby ktoś chciał mniejsze stężenie alkoholu, na przykład około dwudziestu pięciu procent, to wtedy dodajemy dwa i pół litra spirytusu na dziesięć litrów. Zamieszamy. Zatykamy balon i odstawiamy teraz na parę tygodni. Można zamieszać co jakiś czas. Minęły trzy tygodnie. Już płyn nam się rozwarstwił. Na górze jest klarowne. Osad osiadł. Górną część zleję teraz wężykiem, a dolną będziemy filtrować przez worek filtracyjny. Zlewam wężykiem grawitacyjnie. Została w balonie ta część mętna z dna i teraz ją przefiltrujemy. Teraz się to będzie przesączać, a kapie nam już czysta, klarowna cytrynówka. Tak wygląda ten nasz worek filtracyjny. Można też filtrować przez gazę. Po przefiltrowaniu osad został i te skórki cytrynowe. Płyn z powrotem ląduje w balonie i odstawiam go jeszcze na jakiś czas. Tak wygląda nasza nalewka po kilku miesiącach. Stała sobie w piwnicy, nie ruszałem jej, ale już najwyższa pora, żeby się nią zająć. Wygląda na gotową. Dzisiaj już ją zabutelkujemy i zdegustujemy. Mam tu przygotowane butelki monopolowe półlitrowe, dwadzieścia butelek i do nich rozlejemy cytrynówkę. Jeszcze je tylko przepłukam i butelkujemy. Rozlewam wężykiem.
Cytrynówka jest już zabutelkowana. Jeszcze nakleję etykiety, które przygotowałem. I gotowe. Nalałem próbkę, więc jeszcze na koniec zobaczymy, jak smakuje. Wygląda apetycznie. Kolor taki żółtawy, jasny dość, miodowy. W zapachu jest taka cytrusowo-słodka, lekko kwaskowata, taki słodko-kwaśny zapach. Alkohol gdzieś tam też trochę wyczuwalny, ale nie jakoś mocno. Dobra cytrynówka, słodko-kwaśna, cytrusowa, miodowa. Dobrze, że ten miód jest. Robiłem już nieraz na cukrze i na miodzie jest dużo lepsza. Jest bardzo orzeźwiająca, jeszcze jakby była schłodzona w lecie. Bardzo przyjemna. Już się ułożyła, przegryzła się przez ten czas, te pół roku. Oczywiście można już po trzech tygodniach ją degustować, ale im dłużej poleży, tym ten smak będzie bardziej zharmonizowany i ułożony. Ma około trzydzieści procent, jak dla mnie w sam raz, chociaż jak ktoś chce, oczywiście można też mocniejszą zrobić, ale wydaje mi się, że nie ma potrzeby. No i teraz jak jest w butelkach, wyniosę ją do piwnicy i może sobie leżeć przez wiele lat. Raz na jakiś czas butelka się wyciągnie, ale na pewno taka ilość przez wiele lat poleży. Klarowna, czysta nalewka, super. Zobaczcie, jaki efekt uzyskaliśmy dzięki temu, że jest wyklarowana. Wygląda sto razy lepiej niż taka mętna z osadem, który gdzieś na dnie tam przeszkadza i psuje cały efekt. Jak ją przefiltrujemy, odpowiednio poczekamy, to jest naprawdę kryształ. Myślę, że warto o to zadbać, bo taka jest dużo bardziej apetyczna. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do oglądania również innych filmów, między innymi przepisu na nalewkę z pomarańczy. Pozdrawiam.